O, Arci jest, cała drużyna, kuźwa, w pakiecie. No i spokój.
Nie, jeszcze taki, jeszcze taki za niedługo będzie.
Teki tylko brakuje. Teki tylko brakuje.
Jak tylko się dowiem, że moj, mo, mo, moja chałupa już nie stoi.
Ładnie. A ty miałeś tam domek?
A właśnie, miałam tam pójść.
To chyba będzie zły.
Czemu?
A mówiłam, a nie mówiłam? Nie słuchaliście.
To jest kurwa... A, to jest tam. Czemu mnie tepnęło na początek?
Ty, ja byłem, ja, ja byłem w tobie.
Kurwa, no właśnie, ja ty byłeś we mnie, ja byłem w tobie. To niezły początek gry. Kurwa, ja kopałem tunele.
Bycie w sobie. <laughs>
<laughs>
Nieźle się bawicie, no.
No to i spokój, w sobie samym się bawię, no.
Nieźle, nieźle, no.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Początek gry.
Kurde, od nowa trzeba kopać.
<laughs>
Hmm.
Nie na nowo, nie musisz na nowo, tylko musisz znaleźć to miejsce, gdzie kopałeś.
Patrz, Arti, to jest kot. Jak zabijesz, jak, jak uda ci się zabić tego kota, to jesteś mistrzem gry.
Stoi.
Zostawcie mojego kota! Zaraz ja was zabiję. I wejdę.
Gicio stoi.
Albo os...
Haha.
O, Arci. Idę do ciebie.
Co? Mhm.
Patrz, jaki obraz ci jebnąłem.
O kurwa.
Karateki.
Ty, a gdzie dla mnie obraz, co?
No nie pogadasz. Dobra, idę poddasze robić.
A, ty masz w ogóle ten?
Ty, a jak ja to tu mam zamknąć, Horacy? Patrz.
Prawym. Ale co, gdzie?
Ale to tu zamknąć. Chodź na górę. No to tu.
To? To tu.
To.
To.
To tu.
Ogólnie no te, te, te wiesz, te dolne powinieneś rozwalić i tutaj normalne bloki dać.
Tą ścianę.
Nie?
Tak?
Tak, normalnie rozwalasz te, te, tylko te tutaj, nie? I te sobie już normalnie tak zamkniesz sobie, nie? O, tu ci jeden nie poszedł.
Co to kurwa tu lata?
Te fantomy, o, Kubuś jesteś. Proszę cię bardzo.
No hej.
Bo ja u Arciego byłem.
Dziękuję.
Boję się.
No bo poprzednio chciał
Ale to wszystkie mam, wszystkie, wszystkie mam dolne pousuwać?
Ej, ej, Horacy,
Yy, no
Tequila.
Horacy,
tylko te, co wiesz, co miałeś.
Horacy.
A, dobra, teraz już działa, dobra, dobra.
Co tam?
Hej, Tekiko.
E, czy chcesz mieć do swojego... Gdzie ty jesteś?
Czemu tak cicho cię słychać, Horacy?
Tutaj.
No. Rozgłośnić.
O, dzień dobry, taki. Patrz, Horacy, czy chcesz mieć do swojego domku taki,
No dzień dobry, dzień dobry.
No.
taki ładny chodniczek? Aż do swojego domku?
Tak.
Tak?
Tak.
Puchatek już chodniki roz, ten rozdaje, ja pierdziu.
<laughs> Chodniki kostkę brukową sprzedaje.
No, widzicie, ja tutaj się bawię w budowlańca, wiecie jak jest. Nie no dobra, ja tutaj najpierw podróżnik, potem nie wiadomo co i dalej swojego domku jeszcze nie wybudowałam.
<laughs> No, Puchatek to nie wie sama co ma robić.
E, ty, łopata mi się popsuła.
No.
No nie no, weźcie, wiecie to... Coś...
Arci tutaj buduje cały czas.
Znalazłam fajne miejsce na domek, ale to samo jak tam będę budować, to...
Arciemu to bardzo dobrze tu idzie, domek zrobiony.
Miną wieki.
<laughs> No.
Komu?
No tobie, tobie. Domek zrobiony jako jedyny chyba prawie, że. Tam Bożencu też dobrze idzie, powiem ci, kuźwa, Bożenka to tam normalnie napierdziela. Zamczysko jak się patrzy, nie?
A?
No nie byle co.
Ja sobie zacznę zaraz robić, tylko pierwsze co muszę zrobić bazę. Base. Basementa.
Basement. Yy, tutaj masz za nisko, nie? Ogólnie.
Najlepiej jak mi się, jak mi się uda stajnię
O, teraz.
No właśnie tutaj.
zbudować, to będę szczęśliwy.
O.
E.
Czemu tego?
O.
O.
Ha! Kurwa!
O teraz fajnie
Zamknięte pięknie.
Ej, o co tutaj, o co tutaj chodzi, Horacy?
powiem.
Sorry, but you can't, um, sorry, but you can't break the block here.
O, te gówniane fantomy, ja pierdolę.
O co tu chodzi, że pod ziemią nie mogę bloków rozwalać?
Pod ziemią nie możesz bloków rozwalać, a to...
A nie wkopałeś się, nie wkopałeś, nie wkopałeś się na teren Horacy.
Albo na teren spawna.
Nie. Też nie, jestem daleko.
Mówisz?
Jestem pod ziemią głęboko.
A,
A dobra, teraz...
Ale nieważne, że pod ziemią.
weź tepnij. Bo to climb działa od samego, wiesz, dna do samej
Bo tu mi coś pokazuje.
Kurwa, ma.
góry.
A nie, no już teraz już, teraz już kopię, ale było jedno... A dobra, to jest... Dwa miejsca mam takie, że nie mogę kopać. To zaraz będę tego
O, zaraz.
To musisz być albo na spawnie, albo na miejscu pod domkiem Horacego.
Tak. A nieraz, nieraz też, yy, wiesz, o tutaj, tak?
Dobra, już ogarnąłem. Tutaj patrz.
Noż ja pierdolę.
No, czekaj. Gdzieś tu takie jedno miejsce miałem.
No rozwaliłeś.
Kurwa, zgubiłem to miejsce.
Ogólnie no to mo możesz mieć też bugi po prostu nieraz.
A to
Od internetu robi się tak, że niby wykopałeś klocek, a jednak on nie jest wykopany, nie?
Nie, ale mam komunikat. Komunikat jest.
Jaki?
No, no czytałem. Uh, sorry, but you can't break the block here.
To mówię, że się musiał wykopać albo u ciebie, albo...
Nie możesz wykopać tego bloku. No na spawna musiałeś czy coś. Musiałeś się... O, witaj na...
Gdzie, gdzie to było? Czekaj, ja ci pokażę.
Miodek witaj. No to moja działka, ty. Znaczy nie, Miodek witaj. Spawn tu jest.
Aha.
Nie, y,
Patrz, tu jest spawn,
No,
spawn, to jest
no.
mi nie, ale mi nie pokazuje tego, witaj.
spawn. No.
Nie, jak wejdziesz tutaj, to ci pokażę.
Nie, nie pokazuje, tu jestem.
Jeśli w którejś to stronę.
Ej, Horacy, resztę już sam musisz zrobić.
Dobra, już wiem, o co chodzi.
O, tutaj jest, patrz. Tutaj jak wejdziesz koło mnie.
Jest git. O, może być. A jest, dobra, dobra. Tak się wykopałem tutaj?
No. No, miodek jest.
O kurwa.
A ty mówił, że jest daleko.
<laughs> Dobra, dzięki. Ja myślałem, że jestem daleko, bo
Nie.
Horacy,
tak kopałem i kopałem.
niestety, niestety do samego domku musisz to sam zrobić, bo ja nie mogę tam kopać. W sensie nie mogę tam robić.
I tak ile grasz w M C czy w Farlighta?
A poczekaj, nie wiem jeszcze.
Dawaj nam to jeszcze.
Nie no, my wszyscy jesteśmy tutaj w Minecrafcie, w Minecrafcie jesteśmy.
No, na Minecrafcie jesteśmy, to też musisz, no. Co ja ci powiem?
Bo cię zbanujemy.
Mm.
<laughs> Będzie ban.
Oho, ho.
Pięknie mi to wyszło. Aha, ha.
Węgiel. Ja będę kopalnioki kopał, nie? Ja będę górnikiem teraz. Jedziemy na grube. Że powiedziałem?
Do pokoju obydwaj. Dobra, no to to... No przez te spinki.
Łupkowy to... O.
Teki, gdzie ty budujesz domek?
Wy, wy, weź je i do kosza wyrzuć. Nie umiem mieć na miejscu swoich rzeczy do kosza.
Chyba nie usłyszałem.
Kurwa, głupi ucz.
Ty kilka.
No, co tam?
Kurna.
E, gdzie ty będziesz budowała domek?
A ja nie wiem jeszcze, ja nie wiem. Jo jeszcze nie wiem.
U, postrzelili Archiego!
O nie,
Wiesz jak jest?
Dobra, no.
Archie.
To teraz już wiem, jak się buduje. To mogę sobie iść, rozwalić ten domek i zrobić se nowy.
Tak jest.
I sobie zrobię willę.
Yy...
Jebaną skrzynię.
O, chodź sobie mój zobacz, Archie domek, no.
A widziałem, widziałem.
No, ja tutaj dzisiaj budował.
A widziałeś ten nowy?
Hmm?
Ten odnowiony, tak? Widziałeś?
pięć siedem pięć dwa dziewięć jeden dwa dwa cztery.
Ej, no Horacy, weź to tutaj dokończ, bo to tak wygląda.
A po co ci?
Już robię.
A co robisz? Na co? cztery cztery osiem siedem trzy cztery.
O kurwa, skrzynki można łączyć. Zajebiście.
No to dobra. To tu się nauczyłem podstaw. Rozwalam wszystko.
<laughs> Wyburzanie.
Bob budowniczy.
Wszystko spierdoli.
Mm.
Bo
O kurwa,
Tak się właśnie czuję.
budowniczy się, bo, bo budowniczy się napierdoli, jak już.
zanim ja, zanim, zanim ja to rozwalę wszystko. <clears throat>
Och.
Nie, bo to tak w, gór, w, w górze się chujowo robi te domki. Lipnie wyjść tu.
No dlatego ja mam normalnie koło drzewka.
Panik.
Teraz tutaj ja zrobił, wiesz,
<laughs> Tylko to ja jestem dziwny.
scenowy taki ten.
A Bożenka ma czerwony dach?
Nie, ja mam.
Nie, ja nie mam domu, ja mam, ja buduję coś innego. Mnie nie znajdziesz na
A to tyś tam
Horacy.
szybko.
zrobił, to ty zrobiłeś tam koło mnie domek?
Tak, koło ciebie. Tak blisko, daleko, nie?
Nie, Horacy ma na dole.
No ja tutaj niedaleko Archiego, z Archiego tego winkielka mi widać.
No to ja po... Do, nie, to w sumie wiem. Ja, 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 robię, ja tutaj po, zrobię sobie taki kurwa dupny plac na płasko i se powiększę wszystko i zrobię na nowo duży dom.
A,
O, te kilka.
tequila wbiła, uhuhu.
Dostaniesz zaraz w łeb!
<laughs> Kurwa.
Wyjdź się myć!
O kurwa.
Jaki agresywny!
No.
A to do Horacego mówił.
Tego to ja też się przestraszyłam.
No.
A no przecież, że
Do
No,
do mówił, no
sąsiada.
Horacy, widzisz i się myśl, no.
do kogo? No przepraszam, no.
A nie.
Do sąsiada.
No już idę, już zaraz idę, pięć minut, Arci, proszę.
Blok razurytu.
No.
A co ja potrzebuję na podest? Podest.
Tequila, skopiuj sobie to może.
No.
Będzie szybciej.
Poczekaj, bo mnie już to wkurwia po prostu.
Ja wiem. Weź sobie nazwę, zapisz
Czyli ja muszę...
A
i sobie potem wklej i
Ja muszę podjęryt.
wpisujesz, Tekilcia, Tekilcia, wpisujesz
skopiuj.
Podjął
No.
ukośnik, login, spacja i twoje hasło. I to jest tyle.
No, bo dzisiaj Kraken też miał
żelazny kilof.
Nie wpisujesz nic
Kopiuj wklej sobie rób.
problemiki małe.
więcej.
Sztabka żelaza.
Tylko login, ukośnik, login, spacja i twoje hasło.
No. Tak jest, tak jest najszybciej moim zdaniem.
Kamienny kilof.
Nie sobie
I nic więcej.
Bruk i patyki.
zrobisz. Tequila, napisz sobie na czacie swoim u siebie gdzieś tam swoje login i kopiuj
Jezu, cicho! Cicho, cicho.
Dajcie jej się skupić, no musi sobie przypomnieć hasło.
wklej, dziewczyno.
<laughs>
Bruk i patyki.
No. Dasz radę, tequila, tak.
<laughs>
Jestem.
Tequila, tequila.
Ej, no jestem już przecież.
Tequila dzisiaj było rozdawanie obrazów.
Cicho, bo się skupić nie da.
Chcesz obraz?
Jak ja chałupy tylko kurwa na drzewie se powieszę.
Skąd ty w ogóle, skąd ty w ogóle znalazłeś? Skąd ty w ogóle masz te obrazy?
Tak, to musisz... Yy, przecież to wełna i
Najpierw to ja muszę sobie pozbierać
On jest adminem. Co potrzebujesz?
Ne, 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 ne.
wszystkiego po trochu.
To ci dam.
<laughs> Co potrzebujesz? No głupie pytanie. Wczoraj mnie zabili przez to, że ciebie nie było. Yy, niedźwiedź jest tym, z zombiakiem mnie zabili i koniec.
Jaki niedźwiedź?
Ojej.
Muszę, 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 no polarny na lodzie, na lodzie.
Polarny. Uszatek, kurwa, uszatek. Zawsze wiedziałem, że uszatek to kurwa. <laughs>
Tak, i muszę na nowo życie sobie układać tu.
<laughs>
Jak się do kogoś tepnąć, Horacy?
Nie. T P A, no.
E, ukośnik, T P A, spacja.
T P, T P A, no, Bożenka, tyle razy żeśmy, to nawet ja pamiętam.
Tak, dokładnie.
No dobra, T P A, dobra, mam ciebie. Akceptuj. O kurwa, nie to wpisałem.
Teraz, co jest?
<laughs> Uwielbiam. <laughs> Dasz radę kiedyś, Bożenka, nauczyć się.
No.
Dobra, wszyst-, wszystkie sezony.
A teraz Horacy, zobacz sobie. Może być?
Daj sobie czas. No tam to na pewno może być, jak mówię, no koło spawna budowanie to nie
T P A.
Kurwa mać, ja już wiem, po co są poziomy.
za bardzo.
Poziomy są do
Takie...
Tequila, akceptuj.
ulepszeń tych. A...
Tak, tak, brawo Archie!
Aha, a ja sobie tak napierdzieliłem teraz kilofów. Jak głupi. I nie mam już jak siekierki ulepszyć.
Ej, gdzie jest? Dobra, masz.
No i co?
Dobra, idę kopać. Muszę bruk, bruk kopać muszę.
Jak się wyrzuci? Masz tequila.
Dobra. Idę do ciebie, Kraken. O, ale masz kuźwa mury, daj spokój.
Zaraz ci więcej dam.
Mm.
O koko.
Ej, bo to jest... Wiesz, że to jest piasek, nie?
Oj.
Kurwa.
Ja ci drewno
Czyli jakiś czarny
Wiem.
ogarnę i kamień.
pustyni.
Kto tutaj wypierdolił
Nie.
Właśnie tak
taką dziurę
O.
chciałem, to nie.
aż na sam dół?
Czekaj, yy, drewna coś.
Ko-, koło spa-, koło spawna?
Nie słyszę, co powiedział?
Yy, to już zaraz.
E, zawsze mógł być to Creeper.
Jeju.
Zawsze mógł być to Bożenka, bo on tam coś i kopał. Yy, o.
Matko jedna, nie, nie wierzę, nie wierzę to.
Nie, tam jedną jego dziurę zakopałam.
Yy, Kraken, patrz, ale ci zrobię teraz wejście.
<laughs> Dzięki, Płatek.
Co?
Patrzaj się.
<laughs>
Most zwodzony masz.
<laughs> Kochana jesteś.
Chodź, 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 patrz.
Zakopujesz po mnie dziury.
Podchodzisz i prawym jak naciskasz,
<laughs>
No po prostu na środku, kuźwa.
to... Patrzaj się. Naciśnij prawym.
Tak jakiś niewychowany.
O.
No.
Ehe.
Aj, tam. Czasem tylko.
I teraz będą spadać normalnie tutaj.
Zgubiłem.
<laughs> Czasem mi się zdarzy.
Je.
Mm.
No. Błota zgubiłem.
Deszcz pada.
Że przed chwilą tu stała.
Ale co stało?
No.
Tequila, ty tu kopałeś, nagle zniknęłaś, a ja mam dla ciebie rzeczy.
Co ty mówisz? Tequila przecież tutaj jest.
Świniak, pierdalaj mi stąd.
Mm.
Czemu nie mogę szybciej biegać? Co jest? A
C T R
E, a ile masz jedzonka?
tam już jest.
Jak nie masz jedzonka, to też nie możesz.
Albo nie masz jedzonka, no.
No ja nie mam jedzenia już, zaraz ginę. O kurwa, wpadłem gdzieś, co to jest? Kto zbudował takie... Co to jest? <laughs> Kurwa, Kraken.
Obstawiam, że to jest fosa Krakena.
O, Kraken! Wpadł do ciebie do fosy, gałganek, no.
Kraken. A tu są, a tu jest ten łucznik.
Tędyk możesz wyjść, tędyk.
Ej, patrz, patrz, moby, które są inteligentne, w to nie wpadają, tymczasem Bożenka.
Nie psuj mu tam. Co ty robisz? Tam masz wyjście trochę dalej, Bożenka. A ty żeś mu zepsuł, no.
Dobra.
Bożenka, no co ty?
Chuj.
Chuj. <laughs> Rozpierdolił Krakenowi i ten.
A chuj w to.
No. Bożenka, ty widział, jaki Kraken ma wejście? Patrz. Ty też musisz sobie takie zrobić.
Nie, gdzie?
Patrz tutaj, tu, tu, tu. Patrzaj się.
Ale ja, ty wiesz, jakie ja mam miasto, nie? No to po to, wystarczy skoczyć.
Jeb, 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 jeb.
Jakie miasto, jakie miasto, jak ja nawet jednego budynku nie widziałam.
No bo nie będziesz mojego budynku widzieć na ziemi.
<laughs> O, o, o. <laughs> Nie będziesz.
Już mówiłem.
<laughs> Nie będziesz widzieć, no.
No nie będę, nie będę, ślepa będę.
Do końca gry raczej nie zauważysz, no.
A ty co, ty to budujesz ten?
E.
Yy, pod ziemią?
Tak, pod ziemią.
Nieważne, zobaczysz później.
Nie, nie, y, tutaj sobie zbieram po prostu surowce, co nie?
Ej, kogo to jest lampa, bo chcę ją zabrać?
Nie.
A, dobra, chuj.
Zostaw te lampy, Bożenka, kurwa!
Bożenka, ale nie kradnij nikomu tam nic.
Zostaw to! Nie ruszaj!
Światło zgasił, światło zgasił, za późno już.
Co ty, Bożenka? No.
Zostaw to, odstaw to, Bożenka,
Przepraszam.
Nie no, ogólnie nie kradniemy sobie, nie?
na miejsce.
Jako tako. No, widać, że ktoś tu...
Jejku, no nie wiedziałem, że to jest kogoś.
Łożesz, kurwa.
Nie widziałem, kto to postawił?
Ej.
A, dobra, zajebie. <laughs> Wiedziałem.
<laughs>
Horacy.
<laughs>
Miałem, miałem laga, nie słyszałem.
A no tak, tak.
Horacy.
A tak, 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 no zalej, zalej.
Co tam?
Weszłem gdzieś do jakiejś, dokopałem się na sam dół i doszłem do jakiegoś, nie wiem co.
Jak?
Yy, to jest ciemniejszy.
Do jakiejś dziury.
Yy, ogólnie no to są takie dziury, są takie dziury ogólnie w...
Chodź tu do mnie. O kurwa.
To się cave'y nazywa po prostu, nie? To są jaskinie takie wydrążone. Yy, zaakceptuj, bo się teleportuję.
Jak?
E, ukośnik T P accept.
Te patrzę.
No, tam ci piszę, ale bez kropki.
Bez kropki, no.
Kurwa, zabił mnie,
<laughs>
A dobra, to ty zarobiłeś.
chuj jebany.
Czym później?
No jak ja tutaj wejdę teraz, kurwa, po rzeczy moje? Jak ja tu nie trafię?
Hmm.
E, tu się budujesz, dziewczyna.
Mógłbym cię uczyć, jak kordy ogarniać, ale chyba to będzie za, za, za trudne.
Zaraz ci ten...
Oj, to jak ja mam nawet problem z ogarnianiem kordów, a tyle już to mam.
No.
Tak jak
Zaraz ci ogarnę.
Kurde bela.
Ale wszystko.
No już mi się odechciało.
Tutaj zrób sobie kill off czy coś takiego, nie?
Ja pierdolę.
Trzeba siekierę na ten, na drzewa.
Ej, czekaj, bo ja nie mam do tego nic.
Horacy, chodź, pomożesz mi.
A gdzie ty jesteś? A gdzie ty jesteś, Archie?
A, patyki potrzebujesz.
No za tobą.
Tam.
Zaraz ci
Za
Tam mną.
pomogę.
tobą.
O, jesteś.
Kilof potrzebuję. A nie mam nic.
Bo ty też...
Już mam kilofa.
No i nice.
O, dobra, chodź ze mną. Chyba trafię, nie wiem. Tu szłem tędy, tu, tu, tu.
Bo ja muszę jedzenie znaleźć.
Tu. Ała, ała, ała.
<laughs> Dom ciągniemy go do...
No i czekaj, czekaj teraz. Czekaj teraz. No tutaj przeszłem.
<laughs>
No ale... Aha, kurde. Wodą mi to zalało chyba. Gdzie jest ta dziura?
Archie, zła nawigacja. Nie no, samo by nie zalało ci wodą, bo tak to byś nie mógł kopać, nie? Jakby ci zalało, musiałeś gdzieś tutaj po prostu. Cosik.
To gdzie by to było? Gdzieś tutaj na pewno. Bo ja tu bruk kopałem.
Hmm.
Tylko bez tej kropki taki.
Tylko wiesz, ziemię łopatą te kilka, nie siekierą.
Czekaj, muszę...
Ale ja ziemi nie kopię.
No dobra, tak tylko mówię, wiesz?
Nie wiem, czy to tu było.
Ja pierdzielę.
To było sprawdzenie, czy działa.
Mhm.
Nie, to nie było tu, to było gdzieś dalej.
A ty zabudowywałeś coś za sobą, czy normalnie weszedł ty?
Zacząłem kopać i szłem jak przecinak na sam dół.
A. Czyli schody trzeba jakieś postawić.
Bożenka, weź mnie tepnij do ciebie.
To nie wiesz, czy blisko wody było, czy coś.
Mhm, dobrze.
No tutaj jest już moja działka.
No zaraz przy wodzie.
Tu jest już moja działeczka, to na pewno nie
Proszę.
No.
tutaj.
Gdzie jest Teki?
Tam gdzieś biegała, wiesz? Yy, kurde, tam gdzie biegniesz.
No dobra, wy tutaj się budujecie. Dobra, dobra.
No nie, no ja to muszę znaleźć, bo gdzie?
Mm.
O kuwa, czyj to kot?
Mój, mój kotek jest na spawnie.
Jaki fajny.
A, bo ja nie wiem, gdzie, gdzie się będzie, gdzie będziesz się tequila budować, ale zapisz sobie lokalizację tam, gdzie się budujesz.
Zajdziemy ci.
Nie pamiętam.
No nie, to tam było na pewno, przy tych kamieniach.
A ja nie wiem, gdzie ja będę się budować.
A Teki chce się ze mną budować?
Wiem, tylko to, potem, potem. Ej.
A gdzie ty jesteś?
Dobra, muszę znaleźć tą dziurę od Bożenki.
Chodź, patrz, ci pokażę.
Widzę cię.
A czekaj, czekaj, muszę tylko do mojej dziury wejść.
Ja poszukam tu sobie.
E, ty nie widzisz jakby co, okej? Taki ty, ty nie widzisz, co nie? Ty, ty masz zamknięte oczy.
Gdzie była ta dziura od Bożenki? O, dobra, no to to będzie punkt
Ej, no.
O, co to było?
nawigacyjny.
Chodź, ale ty nie widzisz jakby co taki.
A ty, ty.
Ty to creeper
Co to znowu mnie?
O kurwa.
jebnął.
Ja pierdolę. Nie no.
Ej, no Bożenka! Idź stąd. Teraz wpisz ukośnik spawn.
Nie bij mnie.
Ukośnik spawn. No kuźwa, Bożenka, no ale co ty od...
Arci, a ty tak w dół się kopał, czy takie schody
To jest do
Tak, tak
robił?
jednej osoby max dwóch.
fest, tak strasznie w dół.
O, to dobra, to mamy chyba to.
Koleżankę mi zabrałaś.
No życie!
O, to idę do ciebie.
A ty mi podpierdoliłeś moją lampkę. I co teraz? Nie?
To patrz, oddam ci ją.
T P, T P.
<laughs>
No Bożenka, to jest moje łóżko, idź mi stąd.
Dobra, nie lotnię, już idę.
Jak to było? T P?
A.
Yy, I mój nick.
Aha.
Posuń się.
No! Co ty robisz?
No nie bij mnie, nie mam życia. Kopię dziurę, żeby wyjść.
No nie kop mi tutaj dziury, posrało cię, wpisz ukośnik spawn.
Nie masz dostępu.
Zaraz zginę.
Ukośnik spawn.
T P A Horazy. Każdy ma dostęp, to ty też pewnie masz.
To ty wpisz,
Ale se spadł T P Horazy, no piszę.
wpisz tak, ale bez kropki.
Aha, T P A.
Bez kropki.
No to tak.
No nie rób.
No, y, no napisz to.
<laughs>
Nie ruszaj się, tylko napisz to. I nie chodź.
Patrz.
Stój w miejscu.
No wysłałem.
Dobra, tutaj masz swoje itemki ogólnie.
Gdzie?
Tam, o tam, tam.
Już
No ej, zostaw mi te rzeczy.
Gdzie?
O, tu masz swoje itemki.
Kurwa, help, zombiaki są tu.
Już znalazłeś? Jak żeś to znalazł?
Tak.
Bożenka, chciałeś to?
Było w tamtą stronę, co mówili.
O, no i git. Ej, tutaj nie ma nikt wstępu wiecie.
No ale i tak zaraz padnę, bo teraz ja tu nie wyjdę stąd.
Ojejku.
Czemu miałbyś paść?
Kryształy, patrz.
Mm. No miałem się.
Ja, ile razy, ja.
No ogólnie te kryształy to tak za bardzo po nic są, nie? O, masz żelazo tutaj, Archie.
Domek sobie z nich zrobię.
Patrz.
Nie no, te kryształy są, wiesz, dla, dla wyglądu, o.
Żelazo, Archie. Archie, tutaj masz żelazo.
Gdzie? To?
To jest żelazo, no. Później to przepalasz w piecu i masz sztabki żelaza. Z tego robisz sobie lepsze itemki. Masz za dużo miejsca zajętego.
A, to czekaj, bo ja muszę się... Ja muszę sobie miejsce w ekwipunku zna- zro- zrobić.
Kurwa, co to jest? Kraken.
Też no.
Kraken to tam poleciał ostro, no, on się tam
Nie no, ale
No
wczuł.
że jedzonko wyrzuciłeś, Archie?
właśnie widzę, patrzę.
Co?
Patrzysz,
Że jedzonko
Kurde.
podziwiasz.
wyrzuciłeś, to aż szok, Archie.
Tak, tak, tak. Pięknie.
Zgniłe. A to co to jest tu? To, to, to czarne tu?
Nie, zwykły schabik tam wyrzuciłeś.
Tak?
Czarny, takie czarna ruda to jest po prostu węgielek. To jest, to jest do przepalania.
Węgiel.
Gładki bazalt.
A, no to to jest yy, zwykły taki blok i tyle. To samo co i ten.
O, znalazłem.
O, a to masz węgiel, o, widzisz? I to jak sobie kopiesz, to dajesz...
Dobra, miśki, ja kończę na dzisiaj.
Dobra.
Będę jutro.
O, nie mogę już wziąć.
Jutro.
Czemu?
No to sobie
No, to narka.
Yy, za
Pa, pa.
na razie.
mało miejsca w ekwipunku. Ogólnie Archie, Archie to musisz sobie
Bajo.
Krzemień.
skrzyneczki gdzieś robić, wiesz?
Węgiel, krzemień.
Yy, krzemień to jest z tego tutaj, o tego tu. Patrz. Taki inny, taki ala żwirek, piasek dosłownie, nie?
A, no. Czekaj, jak co wy... Ja się chyba dokopię. Ja, ja idę kopać się na dół chyba dalej.
Yy, nie kop pod siebie tak za bardzo, bo wiesz.
O! A to tutaj co to jest? <clears throat>
<laughs> Archie poznaje świat. <laughs> Ogólnie Archie to rób sobie skrzyneczki i odkładaj tam większość itemów niepotrzebnych po prostu.
To tu co to jest?
To też nie jest zbytnio ważne, ale to jest fajne, wiesz? Bo jak, wiesz, powiesisz sobie na przykład T, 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 o, stalagmity, nie?
Co?
Bo patrz, jak powiesisz sobie tutaj, weźmiesz to i rozwalisz u góry, to spada. Na kogoś możesz to rzucić albo coś, jak będzie pod tobą.
Mhm.
No.
A, a na drewnianą siekierę i to, to co potrzebowałem, bo już nie pamiętam.
Yy, desek i yy, tego.
Proszę.
Yy, i patyki. Ale najlepiej to sobie zejść trochę na dół, wykup sobie trochę tego bruku.
A.
Tego szarego kilofem sobie
Patrz, w jakim ja świecie tu jestem ładnym. Co
wykopuj
Dobrze.
tu jakieś rośliny są?
i wtedy sobie kamienną robisz.
Ja pier-
Mówię ci, Kraken, musisz sobie ogarnąć to.
Ja już to, ja, sto, ja stąd nie wyjdę.
Yy, słusznie.
Ogólnie to zawsze, wiesz, masz spawn, nie?
O, tu se domek zrobię. No.
Mhm.
Jakby co. Yy, a Kraken, jak mówię, no samouczek sobie jakiś <laughs> najlepiej pierdolnij czy coś. Oho, ho, żeś krainę odkrył, Arci, no, daj spokój.
Mhm.
No. Chyba se tutaj zrobię domek.
O, Arci, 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 gdzie ty jesteś? Jesteś w ta kraina tutaj.
Czekaj.
O, tutaj.
No jestem.
W prawo, w prawo, o tu, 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 tu. Patrz, tutaj masz ten lapis, żeby enchantować przedmioty.
Aha. O kurde, wytrzymały.
Wystarczy mi normalna ziemia, żeby sobie sadzić rzeczy, nie?
No bo te, y, ogólnie te czarne, te skała jest wytrzymalsza, nie? Tutaj już, żeby szybciej kopać, to lepszy kilo.
Dobra, muszę ze skrzynkę jakąś zrobić, bo...
No to z drewienka. Tylko żebyś zapamiętał tutaj albo set home zrobił.
Nie no, nie mogę sobie zrobić skrzynki. No właśnie. <clears throat> A mogę zrobić set home jeden, set home dwa?
Yy, chyba tylko set home normalny.
Mhm.
Nie wiem, kop sobie do góry po prostu yy, gdzieś schody i tyle, nie?
Dobra, co tu już?
Żebyś mógł wyjść sobie.
O kur... Wiesz co, wiesz na jakiej głębokości jesteśmy? <laughs>
Yy, na głębokości yy, piętnaście. A normalny świat to nie wiem na ile jest.
No.
Patrz, potem możesz się wspinać, jak przytrzymasz spację.
Tak.
Tylko musisz dobrze tam skoczyć.
Ale po rodzicach z rodowodem.